Nie obawiaj się zmian. Zmiany w życiu nigdy nie przychodzą łatwo. Często budzą lęk, wątpliwości, a czasem nawet poczucie straty. Ale prawda jest taka, że bez zmian nie ma wzrostu, nie ma wolności i nie ma nowego początku. Każda kobieta, która kiedykolwiek podjęła trudną decyzję, wie jedno. To, co dziś przeraża, jutro może stać się twoją największą siłą. Bo zmiana to nie chaos. Zmiana to kierunek. To świadome powiedzenie sobie: zasługuję na więcej. Zasługuję na spokój. Zasługuję na życie, które jest moje. Kropka. Nie musisz być gotowa w 100%, żeby ruszyć naprzód. Wystarczy jeden krok. Czasem mały, czasem drżący, ale twój. Najważniejsze jest to, że idziesz dalej. Że wybierasz siebie. Że dajesz sobie prawo do nowego życia, nawet jeśli na początku jest ono niepewne. Nie bój się zmian.